Szczęść Boże, moi drodzy. Kolejne spotkanie, kolejne słowo, sobota po Popielcu. I to słowo z dzisiejszej Ewangelii, to słowo zobaczył. Usłyszymy Ewangelię, kiedy Jezus zobaczył celnika w komorze celnej. I to słowo zobaczył w kontekście Wielkiego Postu wydaje się być bardzo ważne. Pan Bóg na nas patrzy, Pan Bóg nas szuka. My jak coś zagubimy, to właśnie chcemy to zobaczyć, chcemy to znaleźć. Pan Bóg tak samo o nas myśli, tak samo nas pragnie, pragnie nas znaleźć. Dajmy zatem się Panu znaleźć, dajmy Mu się odnaleźć, aby On mógł na nas spojrzeć. I może co najważniejsze, aby On mógł zobaczyć nas, którzy Go także szukamy. Życzę Wam pięknego, dobrego dnia. Szczęść Boże.